Jest to siódma edycja Kartki Wielkiej Mocy. Siódmy raz spotykamy się tutaj w teatrze, aby wspólnie spędzić ten przedświąteczny już czas, żeby wspólnie porozmawiać, napić się gorącej czekolady, wypić ciepłą kawę, zjeść pierniczki świąteczne, ale też dlatego, żeby zrobić te kartki dla swoich bliskich i dla rodaków z Kresów Wschodnich, bo taka jest idea tego przedsięwzięcia, że oprócz kart wyrabianych dla swoich bliskich, przyjaciół, rodzin, robimy karty, które wysyłane są na wschód, na Kresy Wschodnie do naszych rodaków, którzy nigdy już nie wrócą do naszej ojczyzny i to jest taki jeden łącznik, taki mianownik, który spaja Grudziądz, Polskę właśnie z Kresami Wschodnimi. Ta ilość przekroczyła moje najśmielsze oczekiwania i takiego rekordu jeszcze nie mieliśmy. Jest prawie 1200 kart, więc to jest naprawdę, to są liczby, które oszałamiają, a wiem, że tych kart będzie więcej, bo dzisiaj wykonamy kolejne setki, a jeszcze będą na pewno spływać te karty, więc jestem pełna emocji, rozedrgana.
Jest to kartka, która naprawdę daje wielką moc, ponieważ przekazujemy te wszystkie zrobione, wykonane przez dzieci, przez rodziny kartki do paczek dla naszych rodaków z Kresów, dokładnie z Litwy i z Łotwy. Za każdym razem, jak przyjeżdżamy do tych naszych rodaków, widzimy te kartki na stołach, na szafach i to myślę, że to jest takie naprawdę no coś fantastycznego, że jednak to nie są te kartki, które dostaną na chwilę, przeczytają, tylko naprawdę te kartki z nimi żyją. Jedna dziewczynka znalazła osobę, która się podpisała na kartce i do tej pory utrzymują kontakt. To już było 2 lata temu, już nie pamiętam dokładnie, ale właśnie te przyjaźnie, jak to powiedzieć, cały czas są podtrzymywane.
My jesteśmy tu po raz pierwszy i bardzo serdecznie dziękujemy, że zostaliśmy zaproszeni do udziału. To jest niesamowite wydarzenie i dzieciaki bardzo to przeżywają, że mogą pomóc, że mogą się zaangażować. Robiliśmy kartki w szkole, ale też chcemy zaśpiewać gościom tego wydarzenia i sami też chcemy wykonać kartki. Co będziemy śpiewać? Będziemy śpiewać repertuar, który łączy. Zaczniemy od Połączyła nas muzyka, bo muzyka tworzy takie niesamowite więzi między ludźmi i one tutaj też powstają, być może bardziej takie plastyczne i międzynarodowe, międzypokoleniowe, a my chcemy o tym wyśpiewać. Później zaśpiewamy Imagine, nasz najulubieńszy utwór O takim świecie marzymy i tak śpiewamy, a później już trochę świątecznego repertuaru, żeby jednak wprowadzić w nastrój.
Są i rodzice, dziadkowie, wnuki, więc to już czuć na tej sali tą atmosferę świąt Bożego Narodzenia.
I po to są te akcje, abyśmy gdzieś uszczypnęli troszeczkę tego czasu, żebyśmy mogli spędzić ze sobą ten czas, a naprawdę, szanowni państwo, dzieci za kilka lat dorosną, dojrzeją i będą wspominać te właśnie chwile, te spędzone w teatrze.
Finał akcji Kartka Wielkiej Mocy, organizowany w Grudziądzkim Teatrze już od pierwszej edycji, cieszy się dużym zainteresowaniem tak młodszych, jak i starszych. W tym roku rozdano ponad 200 zaproszeń. Takie spotkanie to zawsze dobry moment, aby zatrzymać się w życiowej bieganinie, znaleźć chwilę na twórczą pracę z dziećmi i trochę odświeżyć, a może i przywołać gdzieś w sobie magię świąt.
Tak, człowiek jest zabiegany, nie ma tak praktycznie czasu dla siebie, dla rodziny, więc takie akcje są jak najbardziej chętne dla nas, dla rodziców, formą takiego spędzenia czasu z tymi dziećmi, że możemy z nimi chociaż przez te parę minut posiedzieć, pobawić się. Będzie kolorowo, będzie świecidełek pełno na pewno, pisaki, farby, kleje, nie kleje, dzieciaki będą umorusane, ale będzie też fajna zabawa na pewno przy tym.
Na kartce powinny się znaleźć na pewno życzenia, może jakaś na przykład wycinanka albo obrazek. Wysyłasz to do konkretnej osoby i ta osoba po prostu będzie się czuła bardzo miło.
Wesołych świąt, takie szczere życzenia, zdrowych, spokojnych, może takich szczęśliwych, pogodnych świąt.
No nie będę czarować, ale jednak rozmowy telefoniczne, czy nie uznaję życzeń SMS-em, obdzwaniam całą rodzinę, przyjaciół, ale rzeczywiście kartki no, odeszły w niepamięć, ale dziś jak patrzę na te wszystkie własnoręcznie zrobione rzeczy, to myślę, że warto w tym roku wrócić i jeszcze jest czas, żeby to zrobić.
Staram się, żeby te spotkania były rodzinne, sympatyczne, miłe i to cały czas powtarzam, bo to jest bardzo ważne, ale żeby one były takim blokiem artystycznym, nie tylko manualnym, plastycznym, ale żeby coś było, jak ja mówię, dla ucha, brzucha i dla umysłu i duszy. Więc to są takie bloki muzyczne, które nas tak uspokaja, łagodzi, my się nastrajamy tak pozytywnie do tej pracy, potem dajemy kopa energetycznego <laughs> tymi wszystkimi słodyczami, które mamy, a później przechodzimy do pracy, do właśnie tej pracy twórczej, takiej kreatywnego tworzenia kart, więc to myślę, że się najbardziej sprawdza. To jest tak jak w domu, gdzieś tam się spotykamy, posłuchamy, pogadamy sobie gdzieś, wypijemy herbatę, potem zjemy obiad czy jakiś deser i zaczynamy pracować. Więc ten schemat się jakby rodziny powtarza tutaj w teatrze i się sprawdza.
Akcja Kartki Wielkiej Mocy działa na wielu płaszczyznach. Przez ostatnie tygodnie świąteczne życzenia przygotowywali także podopieczni pracowni plastycznej Kredka. Młodzi ludzie tym razem swoje prace wykonali z myślą o swoich rówieśnikach, którzy 6 grudnia, czyli Mikołajki, spędzać będą w grudziądzkim szpitalu.
Dziś jest taki szczególny dzień, ponieważ nastąpiło przekazanie kart świątecznych wykonanych dla dzieci w takiej akcji, która jest pokłosiem Kartki Wielkiej Mocy, akcja Dzieci Dzieciom i Pracownia Plastyczna Kredka. Wszyscy moi podopieczni wykonali 149 kart dla oddziałów pediatrycznych Grudziądzkiego Szpitala, czyli dla swoich rówieśników, którzy 6 grudnia będą przebywać w Grudziądzkim Szpitalu. Myślę, że to jest dobra inicjatywa, dobra energia. Życzenia zdrowia powędrują do tych, którzy tego potrzebują i to się liczy.
Taki gest, który trochę pojawi uśmiech, spowoduje uśmiech na twarzy dzieci, jest zawsze bardzo cenny. Tutaj szpital będzie organizował takie paczki dla dzieciaczków i dołączenie tych kartek bardzo pięknych, bardzo takich widać z dużą starannością wykonanych jest to bardzo miła inicjatywa, bardzo cenna i dziękujemy za każdy gest w stosunku do dzieci.
Także z najlepszymi życzeniami, z mocą energii i żeby dzieciaki wracały szybko do domów.
Bardzo dziękuję.